Archanioł Michał i Jezus mówią, że jeśli puścisz to, stracisz nas oboje. Fałszywym przepustkom nie należy ufać. Archanioł Michał mówi, że nadszedł czas. Światło jest ostre. Powietrze drżało i twój duch już wie, że to nie jest zwykłe przesłanie. Jezus stoi obok niego. Jego ręka wyciągnięta. Jego oczy utkwione w tobie. Mówią razem głosami jak grzmot i miód splecione w jedno. Jeśli odpuścisz tę chwilę, tracisz nas oboje, taś ogłaszają. Każdy cień, który próbował cię oszukać, zaczyna kurczyć się z przerażenia. Fałszywe przepustki, podrobione podpisy, puste obietnice to sidła czyhające na ciebie. Z zewnątrz błyszczą, ale w środku niosą truciznę. Twoje przeznaczenie nie może sobie pozwolić, by ich dotknąć. Właśnie tutaj, właśnie teraz jesteś wyciągany ze sztormu. Niebo uciszyło hałas, obnażyło kłamstwa i postawiło przed tobą prawdę. To twoja lina ratunkowa, twoja boska tarcza. Napisz Amen trzy trzydzieści trzy w komentarzach, aby zapieczętować ich błogosławieństwo nad twoim duchem. Moc rośnie. Michał podnosi swój miecz i iskry świętego ognia rozlewają się po ziemi jak rzeki światła. Głos Jezusa przebija atmosferę. Zostań, nie odpływaj. Twoje serce przyspiesza, bo wiesz, że to nie przypadek. Zostałeś wybrany, by zobaczyć to dokładne przesłanie w tym dokładnym czasie. Nawet anioły zaznaczają moment, gdy twoje oczy spotykają te słowa. Każda sekunda, którą tu pozostaniesz, niebo buduje mury ochronne wokół twojej rodziny. Każde uderzenie serca oddane temu zapisuje twoje imię w płomieniach chwały. Pominąć nen, złamać pieczęć, a gdy zostanie złamana, nie wróci. Więc nawet nie myśl o odejściu. Ostateczne błogosławieństwo jest ukryte na końcu. Dlatego to wideo jest czymś więcej niż wiadomością. To przejście. Skomentuj Amen czterysta trzydzieści cztery. Jeśli zdecydujesz zostać w świetle nieba, Jezus zbliża się. Jego dłoń płonie miłosierdziem. Szepcze do twojej duszy. Nie pozwolę, by ukradli to, co jest dla ciebie przeznaczone. Ale Jego słowa zależą od twojego wyboru. Trzymaj lub puść. Skrzydła Michała rozszerzają się jak mury ognia. Każdy płomień to tarcza wzniesiona, by chronić twoje przeznaczenie.
Razem stoją na straży, byś nie wpadł w ręce kłamców. Fałszywe przepustki szepczą w mrocznych kątach. Obiecują skróty. Obiecują złoto, ale przynoszą popiół. Wróg zawsze owijał łańcuchy w lśniące wstążki. Ale tej nocy te łańcuchy pękają, bo prawda jest głośniejsza niż ich kłamstwa. I słyszysz ją właśnie teraz. Napisz him i pięć pięć w komentarzach, jeśli jesteś gotów zmiażdżyć każdą fałszywą ścieżkę. Ogień. I teraz słuchaj uważnie. Niebo nie mówi tak codziennie. To przesłanie ma wagę pilności, bo jest wyrzeźbione dla ciebie. Nie pozwól, by twoja uwaga się rozproszyła. Nie pozwól, by przewijający się świat odciągnął cię. Twój duch wie, że to wideo jest inne. Czujesz przyciąganie. To znak, o który prosiłeś. To potwierdzenie, które niebo postanowiło położyć przed tobą, a zignorowanie go byłoby jak odwrócenie się od samego ognia. Stuknij Amen sześćset sześćdziesiąt sześć, aby wypowiedzieć: nie zignorujesz tego niebiańskiego pieczęci. Ziemia zatrzęsła się, gdy Michał uderzył mieczem w niewidzialne pole bitwy. Każde kłamstwo, każda fałszywa obietnica, każdy podrobiony podpis spala się w popiół natychmiast. Dłoń Jezusa świeci jaśniej, otaczając cię kopułą niezniszczalnego światła. Twoje imię rozbrzmiewa przez niebiosa. Anioły intonują je, tkać je w psalmach ognia. Ten moment nie jest przypadkiem. To spotkanie twojej duszy. Fałszywe przepustki próbują znowu się zakraść. Szepczą jak słodka trucizna, nie zaufaj nam, podążaj za nami. Weź skrót, lecz blask prawdy obnaża ich oszustwo. Zostań tutaj. Nie przewijaj. Nie zastanawiaj się. Nie trać skupienia. Na końcu jest dar, który zmienia całe twoje życie. Napisz Amen siedemdziesiąt siedem. Jeśli chcesz zaryglować to błogosławieństwo w swoim przeznaczeniu, nad twoją głową unosi się złota pieczęć. Michał znakuje ją ogniem, stemplując niebiańskim podpisem. Jezus błogosławi ją swoim wiecznym tchnieniem. Twoje rodowód drży, gdy łańcuchy zaczynają się zrywać. Przekleństwa pokoleniowe rozpływają się jedno po drugim w obecności ich wspólnej mocy. Twoja linia krwi jest właśnie przepisywana, dlatego fałszywym nie można ufać. Chcą ukraść dziedzictwo, które należy tylko do ciebie. Ale tej nocy kontakt z niebem unieważnia wszystkie ich próby. Każdy cień panikuje, każdy fałszywy duch drży, bo prawda cię znalazła. Przytłumione.
Amen. osiemset osiemdziesiąt osiem, aby rościć sobie to nowe dziedzictwo zapisane na Twoje imię. Michał krzyczy głosem dziesięć tysięcy trąb. Dźwięk przeszywa ziemię, powalając oszustwo. Jezus kładzie rękę na Twoim sercu i nagle bije ono jak grzmot. Już nie jesteś tą samą osobą. W chwili, gdy wybrałeś zostać, niebo napisało Twój scenariusz. I teraz wróg nie może tego wymazać. To wideo jest Twoim dowodem. Ogień, który czujesz, przyciąganie, które odczuwasz, energia w Twojej klatce piersiowej, to prawda. Czy odciski palców nieba są wybite na Twoim momencie? A odejście teraz oznaczałoby rozerwanie pieczęci. Utrata odbije się echem przez lata. Dlatego to ostrzeżenie jest tak pilne. Ogłoś Amen dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli odmówisz straty pieczęci nieba tej nocy, niebo pęka, otwierając oślepiające światło. Skrzydła Michała rozpościerają się szeroko. Każdy piór lśni jak tarcza. Głos Jezusa przetacza się przez powietrze, trzęsąc każdą ścianę strachu. Twój duch jest przyciągany bliżej. Każda sekunda, którą tu pozostaniesz, wzmacnia ogień. Koniec przyniesie uderzenie, które zmienia wszystko. Fałszywe przepustki drżą. Twoje szeptane kłamstwa tracą moc. Twoje fałszywe błyszczenie blaknie? Nie mogą przetrwać, gdy niebo przemawia bezpośrednio do ciebie. To jest twój punkt zwrotny. Nie jutro, nie później. Teraz. Boski zegar tyka, a twoje imię już jest zapisywane. Napisz Amen. Jeśli jesteś gotów przytrzymać tę chwilę, Michał podnosi miecz wyżej, jaśniejszy niż słońce. Oświadcza, fałszywy nie przejdzie. Prawda pozostanie. Jego słowa wypalają się w ziemi jak stopiony ogień. Jezus wysuwa się naprzód. Jego dłoń świeci wieczną obietnicą. Dotyka powietrza przed tobą i nagle czujesz ciepło rozlewające się w twojej piersi. To jego pieczęć. Znak, którego żadny cień nie może wymazać. Trzymaj się blisko. Każde uderzenie serca, które tu oddasz, jest kluczem odblokowującym kolejne błogosławieństwo. Pominąć zamknęłoby bramy na stałe. Ale nadal tu jesteś i niebo patrzy. Dlatego anioły już świętują twój wybór. Skomentuj Amen dwa dwa dwa. Twoje kłamstwa się rozpadają, ponieważ prawda jest głośniejsza. Miecz Michała krąży w kole ognia. Każde uderzenie niszczy kolejne fałszywe łańcuchy związane z twoim przeznaczeniem. Uścisk wroga spala się na twoich oczach. Jezus uśmiecha się delikatnie, ale jego oczy płoną mocą. Mówi, to co zostało skradzione powróci. To co zostało złamane zostanie odbudowane.
Twój duch czuje uwolnienie spływające jak złoty deszcz. Stoisz w królestwie przywrócenia. Każda kropla przepisywuje Twoją przyszłość, a fałsz nie może dotknąć tego, co jest zapieczętowane światłem. Ogłoś Amen tysiąc trzysta trzynaście. Jeśli jesteś gotów wkroczyć w przywrócenie, burza ognia wzbiera wyżej. Skrzydła Michała rozpościerają się po horyzoncie, zamykając każdy zakątek Twojego przeznaczenia. Jezus, światło spływa niczym rzeki, zmywając każdy cień na swojej drodze. Twoje imię świeci jaśniej niż wcześniej. Niebo woła je raz po raz, tak głośno, że nawet fałszywe głosy drżą. To Twoja godzina dowodu. Twój pieczęć prawdy. Fałszywe przepustki próbują naśladować chwałę. Migoczą na powierzchni, ale po dotknięciu rozpadają się na pył. To nic innego jak puste papierki owinięte oszustwem. Drogi, w tym momencie trzymasz prawdziwe. Wieczne nie może być sfałszowane, a wieczne jest teraz w tobie odciśnięte. Dlatego niebo walczy tak mocno, by utrzymać cię w tym momencie. Napisz Amen tysiąc czterysta czternaście, aby zablokować tę pieczęć w swojej przyszłości. Miecz Michała błyska ponownie. Jaśniej niż słońce. Każde uderzenie wysyła falę energii przez atmosferę. Każda fala niesie twoje imię wyżej do sali tronowej światła. Jezus podnosi rękę nad tobą. Korona ognia zaczyna się formować, powoli opadając. Ta korona należy tylko do tych, którzy pozostaną aż do końca. Nie pozwól jej uciec. Nie pozwól, by rozproszenie odebrało to, co już się rozpoczęło. Ostateczne uwolnienie jest blisko. Czujesz je naciskające na twoją klatkę piersiową. Nawet anioły pochylają się bliżej teraz. Szeptają. Nie przewijaj. Nie pomijaj. Zostań. Zostań. Ponieważ następna sekunda może przynieść przełom, na który czekałeś latami. Skomentuj Amen tysiąc piętnaście. Jeśli nie pozwolisz, by rozproszenie ukradło twoją koronę. Atmosfera zmienia się ponownie. Cięższa, głębsza, niepodważalna. Czujesz, jakby samo niebo zatrzymało się tylko dla ciebie. Ten moment jest święty, płonący niezachwianą energią. Michał przemawia z rykiem. Fałsz zginie. Jego słowa toczą się niczym grzmot, rozpraszając każdy cień. Nie mogą się ukryć. Gdy miecz prawdy się waha, Jezus wychodzi naprzód, jego oczy wypełnione niepowstrzymanym miłosierdziem.
Szepta cicho, ale potężnie. Jestem tutaj. Nie opuszczę cię. Słowa przebijają twoją klatkę piersiową i wnikają w twoją duszę. Każdy złamany fragment w tobie zaczyna świecić. Każda rana, którą uważałeś za trwałą, zaczyna się goić. Jesteś przepisywany ogniem nieba. Ogłoś Amen tysiąc szesnaście, aby przyjąć to uzdrowienie płynące właśnie teraz. Pole bitwy się oczyszcza. Fałszywe głosy milkną, ich moc złamana. Scena pozostaje tylko ze światłem, tylko z prawdą, tylko z tobą i nimi. Michał opuszcza miecz, ale nadal płonie ogniem. Kładzie go obok ciebie jako straż, broń, obietnicę. Idź z tym, mówi, a żadne kłamstwo nie może cię dotknąć. Jezus uśmiecha się, a jego uśmiech jest jak świt przebijający się przez wieczność. Bierze twoją rękę, pieczętując ją wiecznym ogniem. Zostań ze mną, mówi, a nigdy nie zostaniesz zachwiany. Twój duch eksploduje siłą. Twoje ciało czuje się lżejsze. Twoja przyszłość rozwija się jak złote wrota otwierające się przed tobą. Napisz Amen Zisią. Aby wkroczyć przez złote wrota swojego przeznaczenia, niebo ryczy jak potężny ocean. Każda fala uderza z twoim imieniem wyrytym w ogniu. Anioły podnoszą głosy, ogłaszając: Twoje zwycięstwo już się rozpoczęło. Oczy Michała płoną niezachwianą władzą. Wskazuje w stronę horyzontu, gdzie fałszywe cienie rozpadają się w pył. To godzina separacji. On grzmi, prawda stoi, kłamstwa upadają. Jezus stoi obok niego, promieniując jednocześnie współczuciem i mocą. Jego ręka świeci jaśniej niż błyskawica, zalewając twoje serce siłą. Ciepło sprawia, że czujesz się niepowstrzymany, jakby łańcuchy nigdy nie istniały. To jest twój moment, nie jutro, nie w przyszłości, lecz właśnie teraz. Wszystko się zmienia, gdy pozostajesz pod ich spojrzeniem. Anioły pochylają swoje korony przed tobą, honorując twój wzrost. Wzywają twoje imię w zwycięstwie, rozbrzmiewając przez galaktyki, a całe stworzenie dołącza do ich okrzyku. Skomentuj i amen osiem cztery. Jeśli przyjmiesz miecz i koronę przeznaczenia, niebo wybucha tęczowym ogniem. Kolory tańczą jak żywe płomienie, wplatając cuda w twoją przyszłość. Twoje przeznaczenie jest malowane po niebie w blasku. Michał wskazuje w stronę horyzontu. Idź naprzód, rozkazuje, bo twoja droga została na zawsze oczyszczona.
Każda przeszkoda rozbija się przed Jego słowami. Jezus idzie obok ciebie, a Jego szata ciągnie rzeki światła. Będziesz panować w pokoju, szepcze, bo twój tron jest wieczny. Dźwięk Jego głosu sprawia, że wszechświat kłania się w czci. Anioły latają w formacji nad tobą. Twoje skrzydła tworzą burzę ognia, rozpraszając błogosławieństwa na twojej drodze. Twoje jutro jest przepełnione zwycięstwem. Napisz Amen osiem pięćdziesiąt pięć. Jeśli przyjmiesz ten tron wiecznego pokoju, powraca ostateczna cisza, ale jest święta i pełna. Nawet czas kłania się w zachwycie przed twoim sufitem. Nic fałszywego, nic złamanego, nic nieprawdziwego nie przetrwa. Michał stoi dumnie u twego boku. Jego ogniste spojrzenie jest pewne. Jesteś wybrany, mówi, na zawsze nietykalny. Jego głos rozbrzmiewa niczym grzmot wyryty w kamieniu. Jezus uśmiecha się cicho, Jego światło całkowicie cię otacza. To nie koniec. To twój wieczny początek, ogłasza, a jego dotyk zalewa twoją duszę nieskończoną mocą. Anioły krzyczą po raz ostatni. Ich głosy wstrząsają galaktykami. Wzywają twoje imię w wiecznym triumfie. I samo niebo zamyka zwój z twoimi zwycięstwami zapieczętowanymi. Ogłoś Amen osiem sześć sześć sześć. Jeśli przyjmiesz ten wieczny początek jako swój, niebo wzburza się jak milion synów zderzających się ze sobą. Światło jest tak silne, że nawet cienie nie odważą się istnieć. Twoja dusza wznosi się wyżej niż góry, wyżej niż galaktyki. Michał rozpościera skrzydła, aż obejmują całe niebo. Jego głos grzmi jak burza przez wieczność. Ten moment jest na zawsze oznaczony. Każde słowo staje się filarem ognia stojącym wokół twojego przeznaczenia. Jezus wychodzi naprzód. Jego ręce świecą jaśniej niż sama nieskończoność. Dotyka twojego czoła i szepcze: jesteś mój, zapieczętowany na wieczność. Ogień Jego głosu na zawsze wnika w twoją duszę. Anioły krzyczą głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Akai wstrząsa samym rdzeniem stworzenia, a twoje imię staje się częścią wiecznej pieśni nieba. Napisz Amen osiem siedem. Jeśli przyjmiesz to wieczne wyrycie, ziemia pod tobą zamienia się w rzeki diamentowego światła. Każdy krok świeci jaśniej, otwierając bramy, o których nie wiedziałeś. Każde zamknięte drzwi wybuchają, zalewając twoje życie błogosławieństwami. Michał klęka i kładzie miecz na twoich rękach. Miecz nie jest tylko bronią, mówi. To twoja władza. Płomienie wznoszą się wyżej, pulsując z rytmem twojego serca.
Jezus koronuje cię ponownie, tym razem koroną wiecznego zwycięstwa. Nigdy nie opuści twojej ręki, ogłasza, bo samo niebo ją strzeże. Korona płonie jak słońce, spoczywając idealnie na tobie. Anioły kłaniają się i rzucają swoje korony u twoich stóp. Honorują cię jako wybranego i zapieczętowanego. Twoje uwielbienie wznosi się niczym grzmot owinięty światłem. Skomentuj Amen osiemdziesiąt. Jeśli przyjmiesz to wieczne zwycięstwo, niebo dzieli się na rzeki tęczowego ognia. Każdy kolor tańczy, tka twoją przyszłość cudami. Twoje przeznaczenie jest malowane na niebie przez anielskie ręce. Michał patrzy na ciebie płonącymi oczami. Idź naprzód bez lęku, mówi, bo sama wieczność idzie z tobą. Jezus idzie obok ciebie, jego głos przerywa ciszę. Nigdy nie zostaniesz opuszczony, obiecuję, bo pozostanę na zawsze. Pewność jego słów wypełnia każdą komórkę twojej istoty. Anioły wznoszą się w lot. Ich skrzydła tworzą burzę błogosławieństwa. Rozpraszają światło na twoje jutro, paląc każdy cień. Twoje życie będzie przepełnione zwycięstwami, których kłamstwa nie mogą dotknąć. Napisz Amen osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli przyjmiesz jutro wypełnione tylko zwycięstwami, cisza zapada po raz ostatni. Ale jest to cisza ciężka od pełni, świecąca świętą mocą. Nawet czas sam kłania się, aby uczcić twój sufit. Michał szepcze. Jego głos jest mocny, lecz czuły. Jesteś wybrany. Jesteś wieczny. Jesteś niezachwiany. Ogień jego słów osiada głęboko w twoim duchu. Jezus uśmiecha się, jego oczy świecą jak wieczny świt. To nie koniec, mówi. To twój wieczny początek. A jego dotyk sprawia, że wieczność przepływa przez ciebie nieskończenie. Anioły wydają ostatni okrzyk chwały. Wstrząsają gwiazdami, zginają galaktyki i ryczą przez całe stworzenie. Twoje imię jest zapieczętowane na zawsze w niezniszczalnym ogniu. Ogłoś. Amen dziewięćset zero dziewięć. Jeśli przyjmiesz ten wieczny początek już dziś w nocy,